Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na CaseDropie. Dzisiaj mamy pięć stówek, pięćset sześćdziesiąt dokładnie, mamy troszkę serduszek, żeby się pobawić. Mam nadzieję, że pójdzie lepiej niż w ostatnim odcinku, no bo nie poszło za dobrze. A no, pobawimy się e, za chwilę tymi skrzynkami. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w tych konkursach. Oprócz tego obecnie na stronce trwa event e, z pulą nagród trzydziestu tysięcy złotych. E, tutaj im więcej serduszek, im więcej serduszek zbierzecie łącznie, tym po prostu macie, macie wyższą pozycję w rankingu, nie? I macie możliwość wygrania jakichś super skinków. Tutaj obecnie ostatnia pozycja to jest tysiąc czterysta serduszek, a pierwsza to dziesięć tysięcy. No dobra, no pamiętajcie też, żeby tutaj sobie brać udział w tych konkursach poprzez zmienienie awatara i dopisania casedrop kropka e u do niku. I żeby wejść na stronę poprzez drugi link w opisie, bo dostajecie darmowy hasik i bonus do, do, do doładowania. Lecimy sobie na walentynkę. Otworzymy sobie z trzy. I odda oddało S. Także sobie to zostawimy. Na upgradera oczywiście. Pójdziemy sobie pobawić się na tym evenciku, bo mamy dużo prezencików, do, żeby się pobawić. Idziemy najpierw na Chrome Gifts. I P dwieście pięćdziesiąt. Kloczek. O, to jest fajny skin. Mag dziesięć, dobra. Tu macie love letter. Generalnie, jeśli chcecie dla siebie odbierać prezenty, w sensie, yy, jeśli chcecie po prostu odebrać walentynkę dla siebie, no to bardziej się opłaca, mi się wydaje, yy, Work Not Love, żeby to zrobić. Sobie tysiaczka dam. O nie, to przepraszam. No, sobie damy tysiaczkę. Łe. No, no i poleciał skinek. Pójdziemy sobie jeszcze w sumie na Chrome Gifts z tymi prezentami się pobawić. Dobra, generalnie mam pięćset czterdzieści... Nie, mam tysiąc... Nie, czekajcie, ile mam? pięćset czterdzieści sześć. I teraz osoba, która zostawi w tym, pod tym odcinkiem komentarz i wstawi swój link do profilu, dostaje ode mnie te pięćset prezentów w postaci skina na stronkę, nie? Czyli po prostu tutaj zrobię dla was walentynkę i ją e, wyślę. Więc warto brać udział. E, dobra, wracając sobie tutaj. Eliksir miłości. Lecimy.
O kurde. Elegancko, elegancko. Za dwie stówki. Jeszcze jedną otworzymy, bo oddaję, ale za dwie stówki fajny skinek poleciał. Mm, dobra. Generalnie mamy w sumie, jesteśmy na zysku dość sporym nawet, mamy wszystko w plecaku. Będziemy sobie jeszcze pobawić się innymi skrzynkami. Papuszki, nierozłączki. Zobaczymy, czy oddają papuszki, za stówkę sobie otworzymy. Oj. No tutaj nie oddało niestety. Otworzymy sobie jeszcze jedne. Tym razem chyba oddało. Oddało. Idziemy na upgraderka. Ile tu mamy? No tu mamy sporo, nie? W tych skinkach jest całkiem sporo kaski. Wrzucimy sobie te, te po czterdzieści groszy wszystkie. Ile tu mamy? osiemnaście. Dobra. Ten kałach jest mega ładny na Crazy Modzie. Ten kałach jest super. Jeden z lepszych kałachów chyba bym powiedział. No niestety nie siadło. Dobra, za pięć dyszek kolejne podejście na jakiegoś skin. No takiego, też jeden z ładniejszych. Weźmiemy sobie fast. Też jeden z ładniejszych. I siadło, nice. Za osiem dyszek. Wrzucimy sobie teraz po jednym skinie. Na Kajmana. Nie siadło niestety. Teraz na... Ten jest ciekawy skin. Siadło? Siadło. Dobra. Eee... W tych skinach mamy, mamy tak, pięć dych mamy tam. Tu mamy dwieście. Eee, to jest to. No to czyli łącznie mamy tutaj około trzech, czterech stówek. Jeszcze te spróbujemy ulepszyć. Zabrało. No i to jeszcze spróbujemy. Dało, dało. Idziemy sobie zobaczyć. No. Sprzedamy to. Sprzedajemy, idziemy się jeszcze pobawić. Spróbujemy jeszcze trochę prezentów e, zdobyć. Walentynka.
No, czy to oddało? No nie. Uuu, ta mecz. Dobra, oddało i to jeszcze jak. Dobra, M K poleciała. No tutaj nie wiem w sumie. Ten Famas może uratuje coś? Nie. No niestety nie oddało tym razem. Już myślałem, że tu kosa wejdzie. Oddało, dobra. Idziemy na kolejną skrzynkę. Amore Mio. Tu jest A W P Fate? Nie, to Wildfire. A tu jest Fate. Dobra. Najdroższe z tej skrzynki to jest za sto osiemnaście i to jest ten kałaszek. Zobaczymy. O, same niebieskie. Ajajaj. Dobra. I chyba jeszcze nie byliśmy tylko na jednej. Nie byliśmy na Kuli Miłości. No to najtańsza skrzynka z eventu. A najdroższy przedmiot to jest siedem dyszek i to jest kałaszek raczej. Lecimy. Fajna ta M K. No i nie dało raczej, raczej nie dało. Ojojo. O, dało emeczkę. Nice. Za trzy dyszki, ale ty, ona jest dość tania jak na taką fajną M-kę. Powiem wam. Powiem wam, że jest dość tania jak na taką emeczkę. Lecimy jeszcze raz. Pamiętajcie też, żeby zdobyć właśnie te prezenty, no to trzeba otwierać te skrzyneczki. Yy, w sensie te serduszka, trzeba otwierać te skrzyneczki, te eventowe, doładować balans albo otwierać dzienny bonus. Kupimy sobie za monety. Tu można dzien-, codziennie otwierać, e, bonusik, nie? Więc, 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 więc warto tutaj no raz dziennie otworzyć, to chwila czasu i, e, ma się, ma się jakąś szansę na zgarnięcie spoko skinu. Jeszcze otworzymy sobie jedno.
No to jakieś balansy. No wiadomo tam, o, pięćdziesiąt groszy. Wiadomo, że to jest mała szansa, że wypadnie tutaj, nie wiem, jakieś, nie wiem, stuwa czy tam dycha. Nie no, zdycha to jest w sumie spora szansa. No, na przykład tam stuwa czy tak dalej, no ale warto otwierać, no bo to zawsze jest za, za darmo, macie szansę zgarnąć jakiś hajsik. Yy, więc no, pamiętajcie też, że tutaj możecie sobie kupić premium. Yy, spoko sprawa, dostajecie możliwość otwierania skrzynek z lepszym dropem. One są tutaj na samym dole. Właśnie te. Ja najbardziej z tych skinków lubię połóweczkę i sobie otworzymy. Ale to nie aż tyle, trzy sobie otworzymy. O, nawet nie trzy, dwie. No i tego. I właśnie się je opłaca otwierać, bo tutaj jeśli otwierać na przykład pięć, no to praktycznie jest no bardzo duża szansa na to, że wypadnie jak, jakiś chociaż jeden Asimov. A zobaczcie, jak to zwraca, nie? Patrzcie, tutaj ponad stuwa. No i praktycznie nam się stuwa do przodu jesteśmy, więc, więc elegancko. Do przedmiotu. Na ile mamy? Sześć stów prawie. Idziemy trochę poulepszać. Dobra, wszystko co mogliśmy. Siadło. Siadło. Gitara. Dobra. No takiego kartelka Factory New. Uuu, siadło. Już w szoku jestem. Sporo razy teraz pod rząd siadło. Dobra, ulepszymy jeszcze sobie wszystkie skiny do tej M-ki. Jeszcze tą A W P może, bo tą M-kę sobie zostawię. Albo nie, patrzcie na to. To jest taktyka. Weźmiemy sobie te dwa tanie, weźmiemy Mortisa i teraz nie odda. Teraz nie... O, dobra, dało. To chciałem zrest... Dobra, jeszcze raz. Teraz nie powinno oddać. I raczej nie odda, no bo tyle razy... Dobra, nie oddało. I teraz ulepszamy te, o. No. I na koskę. I to odda. Proste. Elegancko, dobra. Czyli generalnie yy, kończymy dzisiaj odcinek z balansem osiem stówek. Tam prawie osiem stówek. No jeszcze, nie, no osiem stówek ponad. Więc yy, sobie to będzie następny odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby wziąć udział w tym konkursie. Wystarczy skomentować i macie szansę, yy, zobacz, dostać ode mnie taką walentynkę za, no za te wszystkie prezenty, które tu mam, za sześćset osiemnaście prezentów.
Zobaczcie, tutaj po prostu wam wyślę na dany link. Pamiętajcie, żeby dostać ten prezent, musicie wejść na pierwszą, yy, musicie wejść na stronę i się zalogować, żeby w ogóle mieć szansę, nie? Także polecam wejść przez mój link. No, to by byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do poprzednich też możecie sobie pooglądać. No i, za, no i do zobaczenia w przyszłym odcinku, nie? Siemano.